Ratusz zaprosił dziennikarzy, by potwierdzić plany związane z południową obwodnicą Olsztyna.
Uważam, że na ten czas związany z realizacją samej obwodnicy i natężeniami ruchu, które są przewidziane praktycznie do roku 2033, to w sposób wystarczający, bezpieczny te węzły będą problemy komunikacyjne wszystkich uczestników ruchu drogowego rozwiązywały i będą węzłami przyjaznymi, bezkolizyjnymi.
W rzeczywistości inwestycja ma wyglądać nieco inaczej niż w wizualizacji z 2009 roku. Istotnie zmieniony będzie węzeł Kudypy w związku z uchyleniem decyzji środowiskowej na ówczesny projekt.
Środki my w budżecie miasta zabezpieczyliśmy do analiz, jak i przygotowania koncepcji właśnie nowego przebiegu drogi 51 od strony północno-zachodniej, a więc od drogi 16 na wysokości Kudyp przez gminę Jonkowo do podłączenia z drogą 51 w okolicach Dywit.
Będzie to zupełnie nowy przebieg, który dotychczas nie był rozważany.
I on wymusza to, o czym pan dyrektor przed chwilą powiedział. Nowe podejście do rozwiązań węzła Kudypy, takie, które ewentualnie gdyby ta nasza północna część obwodnicy miała być realizowana za kilka lat po przygotowaniu koncepcji projektów i uzyskania stosownych decyzji, gdyby miała być realizowana, to ten węzeł będzie musiał umożliwiać również nowe rozwiązania na przebiegu tego nowego połączenia północno-zachodniej obwodnicy.
Mieszkańcy Olsztyna czekają na informacje związane z przyłączeniem dróg miejskich do obwodnicy Olsztyna. Mowa o ulicach Towarowej i Pstrowskiego.
My jesteśmy w tej chwili w trakcie przygotowania przetargów. One się będą rozpoczynać w miesiącu grudniu na realizację podłączenia i wykonania ulicy Towarowej do węzła Wschód. Zakładamy, że dokumentacja będzie gotowa do lutego 2015 roku, jak i jednocześnie wystąpiliśmy wcześniej do pana marszałka o wpisanie tej inwestycji do tak zwanego kontraktu terytorialnego, który marszałek będzie negocjował z polskim rządem, a jednocześnie są przygotowane stosowne zapisy i mamy takie już również uzgodnienia, jak i obietnice, że w ramach programu Polska Wschodnia będziemy mogli zgłosić nasze projekty dróg podłączeń do obwodnicy, a to oprócz Towarowej jest również ulica Pstrowskiego do węzła Pieczewo, inaczej Szczęsne. Te inwestycje będą mogły być wpisane na listę indykatywną programu operacyjnego Polska Wschodnia. Programy powinny być uzgodnione pomiędzy naszym polskim rządem a Komisją Europejską do połowy roku następnego 2014, a wobec tego w przyszłym roku praktycznie będzie, tak zakładamy, bo takie również zapewnienia uzyskaliśmy od pani minister Bieńkowskiej na spotkaniu pięciu prezydentów miast Polski Wschodniej, że w przyszłym roku będziemy mogli Nasze inwestycje, te strategiczne inwestycje i również w zakresie rozbudowy układu komunikacyjnego i podłączenia układu komunikacyjnego miasta Olsztyna do obwodnic zgłosić.
Prezydent Olsztyna liczy na to, że finansowanie będzie zapewnione. Kwestią zasadniczą dla miasta jest natomiast jak najszybsze przygotowanie projektów.
A powiem, że programy funkcjonalno-użytkowe, koncepcje, jak i decyzje środowiskowe dla przebiegu ulicy i podłączenia Pstrowskiego do węzła Szczęsne, węzła Pieczewo posiadamy. Do końca tego miesiąca powinniśmy posiadać decyzję środowiskową dla nowego przebiegu ulicy Towarowej.
Prezydent Piotr Grzymowicz poinformował dziennikarzy, że w terminie realizacji obwodnicy miasto będzie już gotowe tak, aby jego układ komunikacyjny był do niej podłączony.